Witam, drodzy Państwo, taki szybki wstęp. Tutaj, jeżeli chodzi o samochodzik, mamy tutaj taką furkę, tylko zrobiliśmy tutaj taki, taką małą zmianę w kołach. Testuję teraz coś takiego, czyli mamy o niebiesko-czerwone napisy właśnie w kolorach Gran Turismo dwójki, albo ewentualnie mówiąc w kolorach też Suzuki, no bo logo Suzuki jest czerwone, napis Suzuki jest niebieski, trochę ciemniejszy, no i na tle białym. No i tak to właśnie się mniej więcej prezentuje, taki mały, właśnie takie małe zmiany właśnie w, w Swifcie. Swifcik też dzisiaj zobaczył trochę gąbki, trochę wody. Udało mi się go jakoś takoś tam umyć. No nie jestem jakoś z efektu zajebiście zadowolony, no nie dysponuję sprzętem, jak to dysponują cardetailerzy. Autko będzie wymagało jeszcze jakiegoś tam konkretniejszego doczyszczenia, ale z tego kurzu, brudu, z tych kilku miesięcy, jak nie był myty od zeszłej zimy, w sensie nawet zeszłego roku, czyli z dobre pół roku, no to wygląda i tak lepiej niż, niż wcześniej. Nie jest źle, prezentuje się całkiem znośnie, jak na moje nie jest źle. No i zobaczymy, jak ten efekt tych kół będzie wyglądał. Ozdobione, jak widzicie, niebiesko-czerwoną farbą, napisy, nie teraz białą, tylko niebiesko-czerwoną. Felgi też zostały wyczyszczone, dressing opon został zrobiony. Także myślę, że w miarę to wygląda. Pozdrawiam.